Dzień dobry, szanowni państwo. Jest chwilkę po 10, więc możemy wznawiać nasze nadzwyczajne walne zgromadzenie, które rozpoczęło się dnia 28 grudnia zeszłego roku. Z uwagi na to, że jeszcze tutaj usłyszałem głos od akcjonariuszy, że prośba jest o drobną przerwę techniczną, bo czekamy na komplet akcjonariuszy, którzy się zarejestrowali na dzisiejsze walne, to ja to, że w swojej gestii taką przerwę techniczną mogę zarządzić, więc mamy gdzieś dwa po, powiedzmy o 10 minut, czyli gdzieś 12 po 10 wznowimy to walne. Teraz zarządzam przerwę techniczną do 10:12. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz dzień dobry, jest 10:12, więc przerwa techniczna się zakończyła. Żaden nowy akcjonariusz się nie pojawił, stąd też mogę potwierdzić, że na dzisiejszym nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu jest reprezentowanych akcjonariuszy w liczbie 1. Jest jeden akcjonariusz, który łącznie posiada 25 733 706 akcji, analogiczną, taką samą liczbę głosów, co daje łącznie 7,6486% w kapitale zakładowym spółki. Taka też jest dzisiejsza obecność. Lista obecności zaraz zostanie przeze mnie podpisana i tutaj będzie wyłożona do wglądu. Jeżeli akcjonariusz, który jest obecny, by chciał sobie zobaczyć, zapraszam. Szanowni Państwo, został nam dzisiaj tak naprawdę do rozpatrzenia w ramach nadzwyczajnego walnego zgromadzenia spółki Trakcja S.A. jeden punkt porządku obrad, to jest punkt 9. Dotyczy on podjęcia uchwały w sprawie udzielenia absolutorium panu Januszowi Karkuli z wykonania obowiązków członka zarządu spółki BTW Spółka z o.o. w latach 2019-2020. Projekt tej uchwały został opublikowany raportem bieżącym, na podstawie którego zwołano dzisiejsze walne zgromadzenie. Czy jakieś pytania, uwagi do treści tej uchwały? Rozumiem, że nie potrzeba, żeby je odczytywać, tą uchwałę. Tak. Przyjąłem, dziękuję. Stąd też chciałbym uchwałę o tej treści opublikowanej raportem bieżącym poddać pod Państwa głosowanie. Bardzo proszę o głosowanie. To jest głosowanie tajne. Dziękuję bardzo. Głosowanie zakończyło się. Chciałem podać wyniki. Otóż 100% obecnego kapitału zakładowego głosowało za przyjęciem tej uchwały. To jest dokładnie 25 733 706 głosów, co jednym słowem sprawia, że uchwała została przyjęta. Szanowni Państwo, Zakończyliśmy tak naprawdę cały porządek obrad, który został opublikowany. Czy są jeszcze jakieś wnioski formalne, pytania? Nie widzę. Więc bardzo dziękuję akcjonariuszowi za obecność. W tym miejscu chciałem zakończyć dzisiejsze nadzwyczajne walne zgromadzenie. Korzystając z okazji, że jeszcze mamy styczeń i początek nowego roku, życzyć wszystkim Państwu wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję bardzo. Do widzenia.